Dżysta, ledwie mgłą spowita, bezwolny przypływ podniety narusza brzegi wysp naszych ciał. Pachniesz morzem. Jestem poławiaczem chwili, z tobą każda z nich to perła. Zanurzam się w delcie twoich ud. Falują widnokręgi. W zachwycie oddech i szept, pojednani żądzy lekkością. Stajemy się pieśnią nad pieśniami. Pęka przytomność. Niewinny dryf między zmysły porywa w bez wstydu sztorm. Syreno, syreno, nie zanikaj jeszcze. Zostawiłaś kolię z pereł na poduszce.